Witajcie na kanale Różne. To już drugi odcinek z nauki języka bat. Więc tak, tworzymy nowy plik. To będzie dokument tekstowy. Zaznaczamy sobie wszystko, żeby to usunęło po wpisaniu liter. I lekcja 2. Ponieważ to już jest lekcja druga, kropka bat. I tutaj tak. I musimy teraz to edytować. Czyli edytuj. Otworzy nam się notatnik. I teraz jak zawsze wpisujemy echo. Z małpą zawsze. Echo off. I teraz pokażę Wam, jak zrobić, żeby sprawdzać wpisany tekst. Tutaj to jest trudniej zrobić, ale też się da. Wpisujemy set i tutaj chyba P, z tego co pamiętam. No tutaj P. Potem wpisujemy nazwę. Wpiszę nazwę różne. Tutaj nie można używać polskich znaków, pamiętajcie. I różne równa się. I tutaj możecie wpisać coś, ale to nie jest potrzebne. I tutaj trzeba pisać if i dwa znaki procent. Pomiędzy znakami procent musimy wpisać o, zależy, co tutaj wpisaliście. I to trzeba przepisać po prostu tu. Tutaj. I potem piszemy pokażę Wam Visual Code. Czyli tutaj Open with Code i otworzy nam się Visual Code. I tutaj czekajcie, zapiszę to tu, żeby nam się tutaj wyświetliło. Widzicie? I nam się od razu tutaj wyświetli. Możemy to zrobić jeszcze raz. Bo tutaj pojawią się takie kolorki, dlatego Wam chcę tutaj pokazać. Echo off i wpisujemy post, tam się musiałam znaczy title post, jeśli ktoś chce, to null. I wpiszemy, trzeba sprawdzić, tak? Czyli set p różne równa się nic. If Tutaj różne. I dalej piszemy tak. Oj, sorry, tutaj wpisujemy cudzysłowie i w cudzysłowie dopiero znaki procent. I tutaj ry, o, z, różne. I tutaj dwa równania, nie jedno, ważne, żeby było dwa. Jeszcze raz cudzysłowie. I tutaj co może być wpisane. Czyli ja tutaj wpiszę subskrybuj i tutaj mogę wpisać go to na przykład 1. I to go to 1 oznacza, że musi iść do funkcji, która się nazywa 1. I tutaj, aby zrobić, co ma być w tej funkcji 1, to piszemy taki dwukropek i nazwę tej funkcji. Potem pod spodem piszemy, co ma się stać w tym miejscu, tak jakby. Czyli tutaj piszemy echo, dobrze. I trzy wykrzykniki. I jak widzicie, mamy już coś. Teraz to zapiszę i otworzymy. Oj, tutaj mi się coś innego włączyło. To za chwilę będę. Ok, już jestem. Mamy naszą lekcję drugą. Tutaj jest kod taki sam jak coś, co wcześniej napisaliśmy. Więc otworzymy tą lekcję drugą. I wciśniemy przycisk, tak jak napisaliśmy. Nie, musimy tutaj coś napisać. To nic się nie to wtedy zamknie nam się po prostu program. A jak wpiszemy sub, s, ojej, s, u, w, s, k, r, jak wpiszemy subskrybuj, czyli to, co wpisaliśmy w kodzie i enter, to też nam się zamknie. Musieliśmy zrobić tutaj jakiś błąd. A błędem jest chyba to, że no tak, ten problem jest, że musimy wpisać tutaj takie coś. Na przykład teraz wpisałem tutaj choice.
I tutaj musimy wpisać if choice równa się 2533, to jest takie hasło, bo tutaj napisałam wpisz pin, pin to jest, i albo go to 1, albo go to 2. I jeśli 1, czyli jeśli if choice równa się te 2533, to echo dobrze, czyli wyświetli nam tekst dobrze. Tutaj napiszemy 2 i echo źle. Czyli jeśli if not, czyli jeżeli choice nie jest 2533, to jest złe hasło. A jeśli choice, czyli ten number co wpiszemy, czyli numer ten co wpiszemy, jest 2533, to dobrze. Sprawdźmy teraz, czy to działa. Pulpit, oj, nie tutaj, to jest lekcja druga. Musimy wpisać PIN, wpiszemy na przykład 2, nie wiadomo co, i nam się zamknęło. A jeśli wpiszemy 2, 5, 3, 3, też nam się zamknęło. Problem jest taki, że tutaj nie napisaliśmy, że to ma stać, bo powinniśmy tutaj napisać jeszcze pos. Czyli tutaj powinniśmy napisać pos i tutaj. I teraz powinno wszystko śmigać. Zapiszmy to i widzicie, pojawiło nam się dobrze. Ale nie wygląda to za dobrze teraz, bo tam cały czas piszę te, żeby wcisnąć dowolny przycisk. Więc żeby to naprawić, piszemy tutaj CLS, czyli żeby wyczyściło nam to całe. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja to na szybko dodam. Wszędzie. Zapiszę i uruchamiamy. Wpiszmy PIN i coś nie działa. To dlatego, że wpisaliśmy za dużo tych CLS. To powinniśmy usunąć. I teraz powinno wszystko śmigać, co nie? Otwieramy, wpisujemy PIN I dobrze. Widzicie? Wszystko śmiga. I koniec. A jak wpiszemy źle, czy będzie wszystko śmigało? Nie. To dlatego, że zapomnieliśmy usunąć stąd post. Tutaj, znaczy, tutaj powinna być post, ale to jest błąd Visual Code. Jak chcecie, to napiszcie to w notatniku. Ok, na dzisiaj to już koniec. Cześć, pa.